Drodzy Państwo, kiedy, się, kiedy rozmawia z samorządowcami, to wcześniej czy później ta rozmowa schodzi na służbę zdrowia. Jest to coraz większy problem. Służba zdrowia, która podlega samorządom, kwestia pieniędzy. Jak to wygląda w powiecie bartoszyckim? O to pytam pana Pawła Wójcika, wicestarostę bartoszyckiego.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu. Szpital Bartoszycki to jest najbardziej zadłużony szpital w całym województwie warmińsko-mazurskim. To jest około sto milionów złotych zadłużenia tak naprawdę, które przyjęliśmy po naszych poprzednikach. Dużym wzrostem zadłużenia tak naprawdę okazał się COVID, gdzie też wzrosły koszty leczenia, koszty personelu, lekarzy. Na dzień dzisiejszy jesteśmy w sytuacji takiej, gdzie zmienił się dyrektor szpitala i widzieliśmy światełko w tunelu. Naprawdę widzieliśmy to światełko, że coś się zaczyna zmieniać w dobrym kierunku, ponieważ poprawia się sytuacja finansowa szpitala, przede wszystkim płynność, też zadłużenie zaczęło nam spadać. Jednakże po ostatnich kontraktacjach z lekarzami, pielęgniarkami, całym personelem związanym z radiologią, no niestety znowu zachodzimy w ciemny, szary róg, gdzie szpital znowu będzie...
Czyli to pieniądze po prostu.
To są pieniądze, głównie pieniądze. Drugi aspekt jest taki, my to też podkreślamy bardzo często, ponieważ powiat bartoszycki to początek Europy, nie koniec Europy, nie koniec świata, ale musimy tą tendencję też przede wszystkim zmieniać w kontekście rozmów z potencjalnymi lekarzami, którzy mają przyjść do nas pracować. Że jest to szansa, a nie, za, a nie jakiś problem w tym momencie. Są to przede wszystkim dużo tańsze możliwości życia, mieszkania, obcowania, też w takim bardzo fajnym powiecie, który jest cichym, z zapleczem, bezpiecznym, w którym mamy tak naprawdę świeże powietrze, wspaniałe tereny i bardzo duże możliwości, które podkreślamy za każdym razem.
No właśnie, bo w sumie użył pan słowa bezpieczeństwo. Kiedy mówimy powiat bartoszycki, to takie pierwsze skojarzenie, przynajmniej które ja mam, no to jest no nie blisko granicy z Rosją, tylko po prostu granica z Rosją. W Olsztynie to może troszeczkę to brzmi, to jest sto kilometrów, tak tego nie czuć, ale kiedy się pojedzie w stronę granicy, nie tylko zresztą w powiecie bartoszyckim, ale czy w kętrzyńskim, tego wojska jest tam całkiem sporo. Czy czujecie się bezpieczni?
Powiem tak, my z naszej perspektywy oczywiście czujemy się bezpieczni, ponieważ żadnego większego zagrożenia przy granicy Polski z obwodem królewieckim i w powiecie bartoszyckim tak naprawdę nie ma. Nie mamy żadnych incydentów związanym, związanych z przekraczaniem nielegalnym granicy i tu naprawdę sytuacja jest spokojna. Aczkolwiek e, cała ta sytuacja związana z Podlasiem, z przemieszczeniami migrantów z Białorusi, no sprawia, że jest pewna taka doza Niepewności wśród mieszkańców. Też chociażby drugim aspektem jest to, że Tarcza Wschód, która też powoli będzie do nas dochodziła, sprawia to, że mieszkańcy się obawiają przede wszystkim wywłaszczeń. Mamy miejscowość Szczurkowo, która no praktycznie ona leży na granicy. To jest dziesięć dwadzieścia metrów od...
Tam jest kilka takich wsi leżących dosłownie, czy Szczurkowo nawet jest przepołowione granicą.
Tak, dokładnie tak.
Bo kiedyś to była wieś, znaczy część tej wsi leży po stronie polskiej, część po stronie w tej chwili rosyjskiej. Ale właśnie, ale wojsko zapewniało, że tych wywłaszczeń nie będzie albo że będą na bardzo minimalnym poziomie. Do tej pory, z tego co wiem, to nie było ani jednego wywłaszczenia.
Tak, i też na to liczymy. Mam nadzieję, że tutaj poprzez i wojewodę, i też sztab generalny w pewien sposób podejdzie delikatnie do tej sytuacji, bo tak naprawdę są to gospodarstwa przekazywane z dziada pradziada, gdzie to jest cała tożsamość tak naprawdę ludzi, którzy zamieszkują te tereny, są związani z tymi gospodarstwami, na których się wychowywali i żyli. I liczymy, że w jakiś sposób łagodnie to przejdzie. Aczkolwiek liczymy też na tą tarczę Wschód, na rozbudowę infrastruktury obronnej na terenach właśnie tych powiatów przygranicznych, po to, żebyśmy się też czuli bezpiecznie, po to, żeby była ta zapora, żeby każdy mieszkaniec wiedział, że coś nas dodatkowo jeszcze chroni od państwa, które, no nie oszukujmy się, ale jest potencjalnym agresorem.
Tak, ale też każdy żołnierz to większe bezpieczeństwo dla nas, ale też patrząc zupełnie prozaicznie, to też korzyść finansowa dla powiatu, dla Bartoszyc, jednostka wojskowa to dużo ludzi, którzy robią po prostu zakupy w Bartoszycach, którzy mieszkają w Bartoszycach, którzy w ten sposób wzmacniają od strony ekonomicznej Bartoszyce.
Oczywiście, przede wszystkim też jeżeli chodzi o tarczę Wschód, liczymy na to, że gro przedsiębiorców z naszego regionu, z powiatu, będzie uczestniczyło przy budowie tej tarczy Wschód, co też w pewien sposób wpłynie na ich zarobki, na ich poprawienie sytuacji finansowej.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.